Poziom trudności medium, oczywiście, że medium. Najlepiej. Czekaj sobie, bo mam wrażenie, że mój PNZ-tuber rujnuje cały zamysł gry. Czekaj se. No i teraz to można grać.
A scheduled urinalysis or radiation checkup is grounds
O kurna. Chciałem powiedzieć, że to Gordon Freeman, ale to Demon.
you feel.
<laughs> Dobra, ale chyba będę... Nie mam wrażenia, że speedrunuję grę, którą znam w jednej dziesiątej. Takie mam wrażenie. Ja tak wam powiem, że myślałem, by kupić sobie Black Mesa i na Black Mesa ograć. Ale Black Mesa mnie nie stać na ten moment za bardzo.
I had a bunch of messages for you, but we had a system
Horse chyba jest na promocji. Być dobrym człowiekiem, czy...
My God,
A! Zapomniałbym, guzik. Kurde, tak bez muzyki trochę jest.
Welcome to the HEV Mark IV Protective System.
Nieważne, nic nie mówiłem. Dobra, teraz gdzie była ta komora testowa?
Go right on through, sir. Looks like you're in the barrel today.
A, tu. Bosko.
Ah, it's good to see you.
Okej, jakieś duchy do mnie mówią. Tego komunikatu nie słyszałem wcześniej. Okej. Control room. Tak od razu.
Greetings. Ah, Gordon, here you are. We just sent the sample
Oni będą gadać teraz.
We've boosted the anti-mass spectrometer to 105%. We need the extra resolution.
The administrator is very concerned that we get a conclusive analysis of today's sample. I gather they went to some lengths to get it.
It's about to go.
Jezu, dobra. Nawet nic się nie stało, a jest <laughs> To tędy. No i let's go.
I'm afraid we'll be deviating a bit from standard analysis procedures today, Gordon.
Cisza przed burzą.
Testing. Everything seems to be in order.
All right, Gordon, your suit should keep you comfortable through all this.
Jezu.
The specimen will be delivered to you in a few moments. If you would be so good as to you any moment.
Shut up!
Look to the delivery system for your specimen.
Diamensik. Ciekawe.
Shutting down. No. Attempting shutdown.
No i z tym państwem chyba se pożegnaliśmy. Żyje pan? Chyba nie. O? Nie, można mu... Chyba nie można mu pomóc. A, nieważne. <laughs> Myślałem, że można mu pomóc, ale... Jednak sam wstał. O.
Okay, why not? Didn't want to die alone anyway.
Chodź, idziesz ze mną.
You are right here.
Kurna. No to idziesz czy nie idziesz?
You go on without me.
No jaki without you, kurna. Ej, mam latarkę, o kurde. Teraz to zobaczę. <laughs> O.